O Boże, który jesteś w niebie, wyciągnij sprawiedliwą dłoń. Wołamy wszystkich stron do Ciebie, o polski dach i polską broń. O Boże, skróć ten miecz sosiecze kraj, do wolnej Polski nam powrócić daj, by stał się twierdzą nowej siły nasz dom, nasz kraj. O Boże, skróć ten miecz sosiecze kraj, do wolnej Polski nam powrócić daj, by stał się twierdzą nowej siły nasz dom, nasz kraj. Panie, usłysz prośby nasze, o usłysz nasz tułaczy śpiew. Znad Warty, Wisły, Sanu, Bugu, męczeńska do Cię woła krew. O Boże, skróć ten miecz sosiecze kraj, do wolnej Polski nam powrócić daj, by stał się twierdzą nowej siły nasz dom, nasz kraj. O Boże, skróć ten miecz sosiecze kraj, do wolnej Polski nam powrócić daj, by stał się twierdzą nowej siły nasz dom, nasz kraj.
Pogrążona w smutku rodzino świętej pamięci Andrzeja Olechowskiego, drodzy krewni, znajomi, przyjaciele, drogie dzieci, droga młodzieży, drodzy siostry i bracia. Zmarły świętej pamięci Andrzej odszedł na zawsze. Już nie usiądzie z nami przy stole, już nie będzie opowiadał o wydarzeniach, których był świadkiem, już nie przyjdzie na spotkanie z dziećmi w szkole, by powiedzieć o bohaterskich czynach młodych Polaków w czasie okupacji hitlerowskiej. Pozostało po Puste miejsce, którego nikt nie zdoła zapełnić, choć pozostało po nim szereg pamiątek, wspomnień. Świętej pamięci Andrzej Olechowski, możemy chyba tak powiedzieć, był jak ziarno rzucone w ziemię, aby owocować. Zmarły świętej pamięci Andrzej nie żył dla własnej chwały. Jego życie jakże bogate, ale było służbą. Służbą ojczyźnie, służbą rodzinie, służbą innym ludziom. Przyjechał z rodziną z Francji, gdzie się urodził. I już jako młody chłopak podjął żołnierski czyn jako żołnierz Armii Krajowej. Ileż o tych wydarzeniach, o tamtych trudnych dla młodzieży i dzieci chwilach opowiadał potem dzieciom, harcerzom, młodzieży. Potem zamieszkał w Sierpcu. I tutaj, jak słyszę, żył z wielką pasją, jako działacz, jako ten, który obumiera, który spala się dla innych, czy to jako fotograf, czy to jako instruktor i ceniony trener boksu, czy to w samorządzie społecznym jako radny Rady Miejskiej pierwszej kadencji, działający, by utrwalać w historię w Światowym Związku Żołnierzy Armii Krajowej Obwodu Sierpeckiego. Był współinicjatorem budowy pomnika katyńskiego, inicjatorem nadania Szkole Podstawowej nr 2 w Sierpcu imienia Armii Krajowej. Wielu, którzy mówią o nim, jak słyszę, powtarzają, że był to człowiek o wielkim sercu, przyjaciel harcerzy, dzieci, młodzieży, odznaczony Krzyżem Armii Krajowej, Krzyżem Kawalerskim Orderu Odrodzenia Polski, Złotym Krzyżem Zasługi, wyróżnieniem działacza kultury fizycznej, odznaczony medalem zasłużony dla miasta Sierpca. Ale chyba to największe odznaczenie otrzymuje teraz, kiedy Bóg, mamy taką głęboką nadzieję, daje mu mieszkanie w niebie. Obumierał dla innych. Dlatego jesteśmy pewni, <clears throat> że jego życie przyniosło owoc, że tym owocem Jest wieczna szczęśliwość w niebie.
Boże mój Boże, szukam Ciebie i pragnie Ciebie moja dusza. Ciało moje tęskni za Tobą, jak ziemia zeschła i łaknąca wody. Ciebie, mój Boże, pragnie moja dusza.
Zebraliśmy się tak licznie, by pożegnać na ostatnią wędrówkę naszego przyjaciela i kolegę, długoletniego przewodniczącego Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej, porucznika Andrzeja Olechowskiego, wieloletniego członka Towarzystwa Naukowego Płockiego. W imieniu doktora Stefana Kuśmidra i wszystkich członków Armii Krajowej, a także członków Towarzystwa Naukowego Płockiego żegnam wspaniałego, odważnego żołnierza i ciepłego, oddanego ludziom człowieka.
Młodzież i pracownicy Szkoły Podstawowej nr 2 w Sierpcu przyszli dzisiaj pożegnać przyjaciela. Pan Andrzej Olechowski własne dzieci i wnuki miał daleko, więc w szczególny sposób zaadoptował kilkuset naszych uczniów, a nas, nauczycieli, nazywał swoimi sympatiami. I nie było w tym przesady, bo wszyscy bardzo go lubiliśmy. Związany był z naszą szkołą od 1996 roku, kiedy to grupa członków Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej wystąpiła z propozycją nadania szkole imienia Armii Krajowej. A od 1997 roku, kiedy szkoła już to imię otrzymała, był w niej częstym gościem. Uczestniczył w wielu pogadankach, spotkaniach, wycieczkach, przybliżając uczniom realia czasu wojny oraz podając przykłady niebywałego heroizmu młodych Polaków w walce z okupantem. Przekazywał ogromną ilość cennych informacji dotyczących szczególnie bliskiej jemu i nam Armii Krajowej, w której on miał zaszczyt służyć. Nie wyobrażaliśmy sobie żadnego szkolnego święta bez pana Andrzeja. Na kanwie między innymi jego opowieści powstawały scenariusze szkolnych patriotycznych uroczystości, a najbliższe z nich ma się odbyć 17 lutego z okazji 70. rocznicy utworzenia Armii Krajowej. Pan Andrzej miał być jednym z honorowych gości tej uroczystości. Niestety, los napisał inny scenariusz i pan Andrzej odszedł od nas na wieczną wartę, dołączając do swoich kolegów od Zawiszy.
Wierzę jednak, że w pamięci wielu uczniów sierpeckiej dwójki pozostaną niezapomniane lekcje patriotyzmu, które on przeprowadził. Nie będzie go już z nami, ale pozostanie zawsze w naszych myślach.